Witajcie, kochana, lekcja numer 6, Ł z kreską. To trzeba tylko zrozumieć, bo taki dźwięk go trzeba się nauczyć wymawiać. Ładny rowerek składak. Liście złożone i złocisto-żółte. Złoto w sklepie. Złamać, złamate. Złapać, złapać pecha, złapać samochód. Załapać się, załapać się na fuszerkę, na pracę. Ładnie, ładnie złożone, ładnie ubrana kobieta. Kobieta zawsze ładnie ubrana, facet ubrany byle jak. Czyli my mamy taki dźwięk, kochani, taki dźwięk między, jak we francuskim niestety mówimy UW, UW. UW ce n'est pas. Niestety to nie jest. No. Ładny rowerek składak. Liście złożone złocisto-żółte. Złoto, złamać, złapać, załapać się. Ładnie złożone, ładnie ubrana kobieta. Proszę bardzo.